To na pewno jest prawdziwy motocykl, nie miniaturka?
No.
Okej.
Da, to ty będzie pan lepiej, bo... Miał być ktoś wyjątkowy, ciekawy. Prosiliście. Jest ze mną Adrian Zandberg.
Dzień dobry.
Yy, pokażę go na motocyklu.
Mam wsiąść na motocykl? No dobrze.
Proszę bardzo, usiądź sobie.
Spróbujmy.
Yy, można z tej, można z drugiej strony.
Okej.
Czy było jakieś doświadczenie kiedykolwiek?
Absolutnie żadnego. Dobra.
Śmiało. I postawić.
O, strasznie mały.
O, dokładnie. Mały?
No jakiś taki...
No. <laughs> Pan jest duży. <laughs> Ale...
To na pewno jest prawdziwy motocykl, nie miniaturka?
No.
Okej.
I to można sobie kluczyk odkręcić.
Eee, tutaj.
Tutaj. Tak.
Dobra.
Niżej, niżej, tu. Jak w samochodzie rozrusznik.
Tu. Okej. No dobrze.
Proszę, jak im pan więcej da, to ty będzie...
I tym podkręcamy, tak? Tak, tak, tak podkręcać stojąc to nudne, a z drugiej strony pojechać nie pojadę.
Wyłączę, żeby było coś słychać. Na motocyklu mamy trochę inaczej niż w samochodzie, ponieważ używamy do jazdy wszystkich kończyn.
Dobra. Mm.
Używamy prawej ręki, lewej ręki, lewej nogi, prawej nogi no i ciężaru ciała, więc jesteśmy totalnie skupieni, dlatego motocykliści tak bardzo to lubią.
I ciężaru ciała, zapewne. Mhm. Zawsze mnie fascynowało to, e, e, w, dlaczego ludzie, którzy gnają na motocyklach, e, gnają tak szybko. To bardzo niepraktyczne.
E, Praktyczne pod względem, że szybko docierają na miejsce na pewno.
No to prawda, ale też można szybko dotrzeć na łona Megahama.
No i pojedzie dwieście sześćdziesiąt dwieście osiemdziesiąt na godzinę.
To raczej nie powinien tak jeździć po polskich drogach.
Po, po, o, oczywiście, że nie po polsku.
Okej, a jak się go stabilizuje? Tu jest...
Jest z drugiej strony nóżka.
O ty, a, ona jest cały czas, dobra.
Jak na...
Wszystko jasne, jak na rowerze.
Tak, jak na... Tak, bo jak mamy...
Czy aby? Dobra, no.
No jakbyśmy mieli dziesięć motocykli, dziesięć samochodów, no to samochód jeden za drugim robią korek, a motocykle przejeżdżają i jadą pierwsze.
Okej. No nie, myślę jednak, że najlepsze rozwiązanie tutaj to zagęszczenie komunikacji publicznej, bo jeżeli chodzi o to, ile osób na metr kwadratowy.
No tak, ja tam raz nawet mandat dostałem.
Mhm.
dziewięć punktów dostałem, czy tam osiem punktów dostałem.
A mówił pan, że pan tak wolno jeździ.
Ale chwila, chwila.
Nie za szybką jazdę, rozumiem.
Nie, nie, był doświadczenia.
Ile to pali?
sześć litrów.
Okej.
Jak jeżdżę tak właśnie spokojnie. Dobry.
Dzień dobry.
O, to jest super nagranie.
Pan również był.
Dzień dobry.
Byłem, byłem.
<laughs> No.
A są elektryczne?
No są już niestety.
Tak.
I to kiedyś nawet.
Wygląda bardzo relaksacyjnie, zwłaszcza ze względu na kolor.
No. Tak jest super, bardzo jest widoczny, więc ludzie mnie strasznie zaczepiają na ulicach.
No tak idealnie pasuje teraz akurat lato.
No jest super. A ja go kupiłem.
A propos.
O tym <laughs> właśnie mówiliśmy. To jest duża prędkość właśnie. O. Dziękuję bardzo.
I?